Rota przysięgi Gryfa. Przysięgam Panu Bogu Wszechmogącemu, w Trójcy Świętej Jedynemu, Najświętszej Marii Pannie, Królowej Korony Polskiej, że walczyć będę ze wszystkich sił o niepodległą i wielką Polskę, budowaną na ideologii tajnej organizacji wojskowej Gryf Pomorski. Przysięgam bezwzględne posłuszeństwo rozkazom władz i przełożonych organizacji. Przysięgam, że nie zdradzę nazwisk osób należących do organizacji, których zapoznałem i z którymi się bezpośrednio stykam. Nie zdradzę żadnego usłyszanego lub widzianego szczegółu tyczącego się organizacji.
Przysięgam, że nie zdradzę nikogo, jakie piastuje urzędy, jakie lub do kogo wysyłał pisma lub rozkazy. Nie zdradzę jego cywilnego zawodu, pochodzenia lub nazwiska, ani jakimkolwiek postępowaniem.
Nie dam do zrozumienia, z kim i kiedy przebywałem razem. Przysięgam, iż raczej poniosę śmierć, niż miałbym zdradzić cele, zadania, działalność organizacji i nazwiska osób do niej należących, tak przed wrogiem, jak i innymi osobami w dokonaniu tej przysięgi. Stań mi do pomocy, Panie Boże, i święta Twoja męko. Wiem, że za zdradę lub nieposłuszeństwo w sprawach organizacyjnych czeka mnie kara śmierci. Amen!